Poczekaj, wiesz co, ja tylko oznaczę...
To zrywaj, zrywaj.
O, czekaj, czekaj, oznaczę tylko w telefonie plus osiemnaście.
Rajstopka, zrywaj. Już.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj Samiro, poczekaj Samiro, nie rób jakichś dziwnych kroków.
Tak. O, o. Przepraszam.
Już zrywam. Poczekaj, poczekaj.
Kurwa, to nie Dripano, wróć. Co jest? To kurwa, co jest?
A wiesz.
Nie, no nie! Za mocno.
Kurwa mać, ja nie, przepraszam, ja
Dlaczego?
Tupnął.
Dobre, że taki gównem w tą grę! Gdyby pojebie zaraz! Kurwo! Morkowa!
Ja, no ja pierdolę, no.
No ale to nie jest banet, kurwa!
Ty skąd ty kurwo jebana możesz wiedzieć, kurwa? Jak nawet nie masz partnera, bo cię kurwa zbanowali dwa razy, ty kurwa przy kurwie pierdolony.
Dwa razy, ty kurwa debilu jebany, ty jesteś kurwa głupi!
Zamknij mordę!
Weź kurwa zrób mi loada. Co ty robisz? Przysięgam.
To kurwa najpierw ci wpiszę chłopie numer na sobie, kurwa,
Nad głową
mógł sobie to wcisnąć kurwa, jak cię kurwa wcisnę kurwa w fotel.
Weź parchlaku jeban kurwa, już mnie tak kurwa, że nie wiem, po chuj ty gadasz do mnie.
Wkurwiasz? Wkurwiasz mnie?
Wkurwiasz, wkurwiasz, Ja powiem.
Wiesz jak ty mnie wkurwiasz?
Głosy zapuść kurwa.
Lekarz w kroplówce podał ci spermę. Mam nadzieję, że to sprawi, że poczujesz...
O kurwo.
Łapy!
Jestem na suficie, kurwa!
Czy jest tutaj Tony, któremu stoi pała?
Tak, jestem, jestem!
Doszły nas słuchy, że cię odkopali w gruzie.
Tak.
Troszkę spermy na moją twarz by się przydało.
I trzeba cię teraz porządnie odgruzować, jak moje du- jak moją dupę, ty kurwo.
Ocean tu jest!
Po prostu wow. No dobra, kurwa, ale wydaje mi się, że nam się przesłyszało. Słucham? <laughs> Nie, dobra, żartuję.
Baczę chyba spadł z drabiny.
Jak to?
Kurwa, słuchaj tego. Ja...
Wbijają na kwadrat, do Doritosy. Podbijam z ogniem, za pazuchą Draco albo Grubo albo wcale, okej,
Kim?
Kurwa!
Z kim?
Ja pier... Przepraszam, pomyliło mi się coś.
No wujek, wuja, po...
Pomówienia były.
Kurwa.
powiem ci wuja, że
Pomówiło mi się. Oj, przepraszam, <laughs> pomówiło mi się.
Pomówiło.
Ojej, przepraszam, pomówiło mi się. I chłop idzie siedzieć, rozumiesz? Idzie, kurwa, na dwadzieścia pięć lat.
Przypadkiem mi się pomówiło.
<laughs> Przypadkiem mi się pomówiło, no chłopaki, kurwa.
No i chuj tam dycha odjebana i tyle.
<laughs>
I spokojnie je obiad, człowieku, wiesz co chodzi, wstaje.
A wiesz, no, przepraszam, pomówię, pomówi, pomówiło mi się.
Jestem w niej. Patrz, jak ja tu wyglądałem. Ej, ja miałem takie długie włosy? Serio? Nie no, jak tak samo wyglądałem? Przecież tu wyglądałem, był swoim synem, człowieku. Patrzcie, co sterydy robią z ludźmi. Chłopie, kurwa. Nie no, błagam was.